Witam Was, drodzy widzowie, już tradycyjnie bardzo serdecznie, a w tym materiale zrobimy sobie słowo runiczne zdrada, czyli treachery. Można powiedzieć, że ta zbroja zostanie zdradzona. Robię ją, ponieważ potrzebuję używać tego buffa zarówno w Uber Tristram, jak i jest to pewna alternatywa, którą chcę przetestować w moim budżetowym druidzie. Zbroja maga, no to jest już do kwestionowania, czy to jest dobra zbroja pod to słowo. Zależy tak naprawdę, do czego chcemy jej używać. Jeżeli tylko, żeby sobie rzucić ten buff, to jak najbardziej w porządku, bo tak ma dosyć mało obrony, ale ma też małe wymagania. To było tytułem wstępu. Potrzebujemy run Shael, Tul i Lem. I po kolei sobie wrzucamy Shael, Tul i Lem. I mamy to. Zdrada zbroja maga. Mamy tutaj główny buff, który chcę uzyskać, czyli szansa na rzucenie 15-poziomowego zaklęcia zniknięcie przy otrzymaniu trafienia. Czyli na przykład możemy sobie taką zbroję założyć, wejść w jakiś ogień, powiedzmy akt czwarty, teleport do sanktuarium chaosu i sobie odpalić tą umiejętność. Mamy tutaj jeszcze dwa do umiejętności zabójczyni, no to mi się w tym momencie nie przyda. Szybkość ataku jak najbardziej na plus, 20% do szybkości odzyskiwania równowagi też, odporność na zimno i jeszcze mamy więcej złota. Jak chodzi o samą tą umiejętność zniknięcie, to jest to bardzo korzystne, ponieważ tak naprawdę zmniejsza czas trwania klątw, bardzo podwyższa odporność na żywioły, już na poziomie 15, no i jeszcze redukuje nam obrażenia fizyczne. Jeżeli by była na 20, to by było 20%, tak to odpowiednio mniej, czyli to będzie 15% na fizyczne. Odporność na żywioły to jest 64% na poziomie 20, a na 15 kto tam dobry z matmy, niech policzy sobie sam. No i zmniejszenie czasu trwania klątw na poziomie 20 82%. Przypominam, że jest to poziom 15.
Jak materiał się podobał, daj łapkę w górę i subskrypcję. Zapraszam na kanał, jest na nim więcej różnych materiałów. Tworzę ciekawe buildy, słowa runiczne, omawiam różne zestawy, w tym niszowe. Także miłego, trzymaj się, cześć!